Teraz przejdźmy do ostatniego, choć ostatni, ale nie najmniej ważny, tylko właśnie najbardziej ważny, czyli właśnie kwestii walut właśnie suwerennych, które rozwiążą te wszystkie problemy, o których żeśmy tutaj rozmawiali, czyli waluty równoległe, waluty społecznościowe i waluty lokalne. My przygotowujemy właściwie już w 80% zamknięty jest projekt i przygotowany projekt właśnie waluty Navicoin. Ostatnie 20% to jest właśnie kwestia dystrybucji, kontroli nad systemem, kwestiami bezpieczeństwa, kwestiami promocyjnymi itd., itd. I na koniec programu poprosimy Państwa też o wsparcie nas w tych działaniach. Natomiast chciałbym, żebyś bardzo krótko, ale na zakończenie właśnie powiedział, jak ważne są korzyści wynikające właśnie z posługiwania się tymi walutami i ile problemów, które żeśmy tutaj w dosyć długim wywodzie zarysowali, ile tych problemów zostanie zlikwidowanych dzięki temu.
Tak więc waluty równoległe, czy lokalne, czy komplementarne, różnie można je nazywać, które jest społecznościowe.
Społecznościowe.
Oczywiście przede wszystkim są walutami uczciwymi, to znaczy nie są oprocentowanym długiem, nie są prywatne, służą społeczeństwu, gwarantują uczciwość obrotu gospodarczego, budują pozytywne więzi i relacje. Dlatego, że jak już ustaliliśmy, ten pieniądz dłużny jest destruktywny, destrukcyjny moralnie. Natomiast z punktu widzenia gospodarczego powodują niesamowitą prosperitę w społeczności lokalnej, dlatego że jak już powiedzieliśmy, one bardzo szybko obracają. Dlaczego one bardzo szybko rotują? Dlatego, że we wszystkich społecznościach w tej chwili mamy do czynienia z ogromnym niewykorzystanym potencjałem ukrytym zasobów, zapasów, potencjału wytwórczego, usługowego. I ten potencjał nie jest wyzwalany dlatego, że brakuje pieniądza po prostu. Czyli brakuje środka transakcyjnego, brakuje środka wymiany. W momencie, kiedy my dostarczamy środek wymiany, to nagle się okazuje, że wzrost gospodarczy lokalny nam skacze, nie wiem, 20% do 30%. To są w ogóle niewiarygodne rzeczy. Podawaliśmy wielokrotnie przykład miasteczka Wörgl z lat 30. W Austrii, gdzie w ciągu półtora roku miasto upadłego zamieniło się w miasto kwitnące. To jest w ogóle niewiarygodne. Właśnie poprzez dostarczenie lokalnego środka transakcyjnego, który wyzwolił, ujawnił, udrożnił ten cały potencjał gigantyczny, który drzemał w ludziach, dlatego że najważniejszy jest człowiek, jego chęci do pracy, jego zdolności, jego doświadczenie, jego potrzeby i ten podział pracy, który pieniądz umożliwia, daje możliwości optymalizacji wymiany. I właśnie pieniądz lokalny, pieniądz komplementarny takie możliwości daje, nie niosąc sobie tych wszystkich zagrożeń, o których mówiliśmy, które niesie z sobą pieniądz oprocentowany, który jest tak naprawdę narzędziem dominacji, narzędziem niewolnictwa i przede wszystkim przewłaszczania i zabierania majątku, dobrobytu społeczeństwu.
Ja bym chciał to przełożyć na język praktyczny. Otóż kiedy były takie największe protesty rolnicze, kiedy objawił się pan Kołodziejczak, my rozumiejąc te problemy i wiedząc, w jaki sposób można je rozwiązać, wystosowaliśmy do pana Kołodziejczaka, sformułowaliśmy taką propozycję i w tej propozycji w jednym akapicie opisaliśmy, jakie korzyści natychmiastowe mogą być, jeżeli właśnie ową walutę społecznościową by została wdrożona choćby tylko w tych środowiskach, które właśnie czyniły protesty, na których czele stał pan Kołodziejczak. I tam napisaliśmy w korzyściach, że waluta społecznościowa będzie tutaj w tym przypadku niewymienialna, co zapewni jej odporność na spekulacje, czyli po pierwsze pozbędziemy się spekulacji, da siłę napędową, napędzającą polski rynek wewnętrzny oraz skutecznie zlikwiduje przewagę obcego kapitału, uniemożliwiając transfer zysków zagranicznych oraz nieuczciwy import, znaczy niechciany właściwie, niechciany import, bo polski konsument kupi za nią jedynie polski produkt w polskim sklepie, od polskiego rolnika. Wyeliminuje zbędnych pośredników, bo pośrednicy, nie dość, że właśnie jest to pośrednictwo finansowe, czyli że jesteśmy zmuszani do zadłużania, to on jeszcze dodatkowo kreuje mnóstwo pośredników, który dodaje swoją dodatkową marżę. Nie dość, że jest skumulowane odsetki, to jeszcze skumulowane marże. Nastąpi przyspieszenie rotacji pieniądza w stosunku do oficjalnego polskiej złotówki, która zresztą tworzy zatory płatnicze, ten właśnie słaba rotacja, co znacząco zwiększy dochody rodzimych producentów, rolników, przetwórców, handlowców i hodowców. Waluta umożliwi nieskrępowaną wymianę produktów i usług, może też posłużyć do skupowania produktów rolnych dla lokalnych magazynów rezerw strategicznych. Waluta społecznościowa będzie również używana przez Polonię i Polaków za granicą, co nada jej cechy integrujące wychodźstwo z Polski.
Chociażby te korzyści, które tutaj zmieściły się w jednym akapicie, w sposób znakomity pomogłyby i rodzinom, i rolnikom, i przedsiębiorcom, i nam wszystkim. Czemu na to jest taki opór? No, odpowiedź jest prosta. Tak silne jest lobby właśnie tych instytucji finansowych, korporacji, banków, które właśnie są jedynymi beneficjentami tego systemu.
I korporacji w ogóle.
Ale jest to żerowanie na polskim organizmie. Kiedyś żeśmy nagrali ten program mówiący o osie niebiesko-zielonookiej, która właśnie jest takim pasożytem.
Zielono.
Ten system jest absolutnie pasożytniczy. Wprowadzenie właśnie tych walut, które Państwo tutaj widzicie po naszej prawej stronie, rozwiązuje ten problem tak naprawdę w 3 miesiące. Wergel po 3 miesiącach, tym austriackim, o którym mówił Piotr, po 3 miesiącach już były efekty, a w ciągu 1,5 roku wybudowano skocznie, wybudowano drogi, wybudowano szkołę, zlikwidowano w 100% bezrobocie, aktywizowano nie dość, że to same te miasteczko, to jeszcze całą okolicę, czyli tych przedsiębiorców rolnych, którzy mieli rynek, mieli miejsce zbytu, gdzie mogli swoje towarami handlować. To są rozwiązania, które przynoszą natychmiastowe efekty.
Ja jeszcze dodam tutaj bardzo ważną rzecz, bo powiedziałaś o tej niewymienialności, która jest jedną z podstawowych cech walut lokalnych.
To właśnie daj na koniec.
I na przykład z Bristol Pound było tak, że zanim <clears throat> burmistrz z grupą ludzi, społeczników zdecydował się na wprowadzenie tej waluty, to zrobiono badania, bo coś zaczęło ich niepokoić w tej lokalnej gospodarce. Zrobiono badania, okazało się, że 80% pieniędzy wydawanych w lokalnych marketach wypływa ze społeczności lokalnej, powodując ten głód monetarny. I nie sposób było to zwalczyć jakby posługując się oficjalnym pieniądzem, czyli tak jak u nas wielu działaczy rolniczych na przykład uważa, że to, że administracyjnie nakaże się, że ileś tam półek będzie polskich albo że będą polskie oznaczenia na produktach, że to rozwiąże problem. Nie, to nie rozwiąże problemu, dlatego że to jest tylko pudrowanie trupa i stwarzanie pewnych pozorów, natomiast nie likwiduje to źródła problemu. Natomiast jeśli wprowadzimy walutę lokalną, tak jak w Bristol, to okaże się bardzo szybko, że tą walutą nie można płacić w hipermarketach, dlatego że jaką korzyść będą miały hipermarkety z tej waluty? Praktycznie żadną, bo one nie wytransferują, nie wyślą tych zysków, nie wyślą za granicę do właścicieli.
No to nie wyszą za granicę do swoich właścicieli.
Więc jakby Nie ma podstawowego z ich punktu widzenia najważniejszego atrybutu takiej waluty. A co to powoduje? To powoduje, że nagle zaczyna nam się rozwijać oddolnie lokalny handel, lokalna produkcja, lokalne usługi i że zaczyna się tworzyć pełna autodynamiczna struktura i wspólnota przede wszystkim, która wykracza daleko poza sferę czysto ekonomiczną.
To jest też taki element antyimportowy właśnie, bo będziemy mogli za tą walutę właśnie kupować produkty polskie.
Dokładnie, dlatego zresztą mówiłeś tutaj o tym imporcie zbędnym, czy tam niechcianym, natomiast taka waluta nawet daje więcej, bo ona będzie z biegiem czasu nie tylko eliminowała pewne rzeczy importowane, ale przede wszystkim stymulowała i odtwarzała pewne luki, pewne dziury, które powstały w ostatnich latach, dlatego że nagle się okaże, że jest popyt na coś w walucie lokalnej i że opłaca się uruchomić produkcję czegoś, co do tej pory było niemożliwe, ponieważ mieliśmy import w cenach dumpingowych, nie można było tego rozwijać.
Nie chciałem. Ale i stymulowała produkcję. Rodzimą produkcję, tak.
Podobnie może się okazać, że pojawi się, czy zaczniemy rekonstruować mnóstwo rzemiosł, które upadają, które po prostu ten konsumpcjonizm i utowarowienie, skomercjalizowanie wszystkiego praktycznie zabiło. Jeszcze jedna rzecz bardzo ważna, aspekt podatkowy, dlatego że przy szybkiej rotacji pieniędzy lokalnych mamy możliwość udowodnienia w praktyce, że system podatkowy może być prosty, niedokuczliwy, praktycznie niezauważalny i stopy podatkowe mogą być bardzo niskie, dlatego że jeśli będziemy mieli na przykład 3 czy czterokrotnie szybszą rotację pieniądza lokalnego, to jeśli w pieniądzu lokalnym pobieralibyśmy podatki, to moglibyśmy czterokrotnie obniżyć ich stopę.
To bardzo ważny, bardzo ważny element. O tych wszystkich rzeczach będziemy jeszcze mówić w kolejnych naszych odcinkach. Natomiast teraz już zakończymy. I na zakończenie chciałem Państwa poprosić, żebyście przede wszystkim subskrybowali nasz kanał. Również prosimy o wsparcie. Pod filmikiem będą umieszczone informacje, jak można nas wesprzeć za pomocą strony Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych, gdzie w prawym rogu jest taka ikonka Wesprzyj nas. Również będą podane konta bankowe. To nam pomoże na realizację wielu projektów, które prowadzimy w Narodowym Instytucie Studiów Strategicznych i na dokończenie właśnie najważniejszego projektu związanego z walutą komplementarną, walutą społecznościową, czyli taką, na którą to Państwo będziecie mieli wpływ, to Wy będziecie zarządzać jej strukturą, jej emisją, jej dystrybucją i na to potrzebujemy środków. To na dzisiaj tyle.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia Państwu.